Siemaneczko, w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy przygotowywać się na dożynki. Idziemy obudzić Dominika, bo on tam śpi. A też jedzie traktorem.
Kurwa mać! Jak ty mnie straszysz.
Robimy co?
No ja kurwa. Nagrywam mnie.
Nagrywam cię, ja robię, a ty śpisz.
No ty kurwa.
W ogóle dostałem jak zjebał fryzjera ostatnio. Że od nich synek to oglądał, a my tam cały czas przeklinamy. Zapnemy ten Gewicht. Zrób radio. Ogólnie tak, ja pokażę, co mamy do roboty. Mamy tak, nowa osłona. Stara była pogięta, jest nowa. Przed chwilą my robili grilla. Dwa nówki koguty z Zenoxa. Lusterko to od Dominika Chojeckiego. Paczka to i to. To kupiłem jeszcze, nie wiem od kogo w sumie, ale osłona nierdzewna na wydech. No i rura wydechu też nierdzewka. A rura jest tam. No i robimy taki troszkę, żeby pasował do tamtego, czyli dwie, dwa kominy nierdzewne muszą być. Z tym sprzętem jademy na dożynki i z tamtym sprzętem jademy na dożynki. Dominik pojedzie starym John Deere'em, ja pojadę tym nowym. O, tu jest rura nierdzewna jeszcze. Tu gołębie mają paśnik. Tutaj rura nierdzewka. Także dzisiaj ambitnie musimy e, pospinać sobie to wszystko. I no i w sumie będziemy stroić jutro. Ale powymieniać te części, to też trochę czasu zejdzie na to. Tu się radio zepsuło, trzeba dać inne radio. Ale mamy tam jeszcze w zapasie. Dominik się tym zajmie. Kulę z głębosza musimy wziąć, żeby te brony zapiąć. Aha, no i jeszcze mam z Zenoxa jedna rzecz. Ale ja wam za chwilę dopiero pokażę. Bo tamta rzecz to jest zajebista rzecz. Coś naprawdę zajebistego. Skocz tam na hala po zawleczki.
No co?
Po zawleczki. No nie wiem, czy one się tu zmieszczą. Zapnemy ci brony już. Ciężki. To jest... Są brony lekkie i ciężkie. To są kurde z ciężkich chyba. Wyglądają na ciężkie. No i jademy tak, no większy John pojedzie z pługiem, bo mm, generalnie do pługa zawsze się większy traktor zapinało. No a tutaj do bron e, mniejszy traktor.
No i tak się pojedziemy. Aha, jeszcze tu trzeba pokombinować, bo kula nie wchodzi, także trzeba będzie chyba zwykły łącznik wziąć. Poszukać, jakaś jeszcze powinien być. Możesz?
Ej, jak pojadymy...
Zawleczki miałeś wziąć. A możesz.
Jak pojadymy, nie?
No.
Tam będą gadać. Kombinat rolny Adamczyk, nie?
Tak będą gadać.
To musimy, musimy jeszcze taką fajną muzykę grać, taką bum, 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 bum. Wiesz jak, nie tak na defiladzie, ej.
No. No. Dobra. Załóż dolną kulka. Mam ta drugą kamera, bo w tamtej się skończyła pamięć już. Tyle filmów jest nagranych, a jeszcze nic nie zrobione. Przeciś to, Dominik. To przeciśniesz. Dobra. Przydałby się trzeci do nagrywania. W sumie to są.
Na łeb se to załóż.
Ja, no i właśnie mam na patyk to. Lej na mnie. Lej na mnie. Nie, ty chyć tam. Chyć za koniec i tak o. To będziesz, wiesz, balansował to. No ciężkiego to sam jest. No takiego czegoś chyba jeszcze nie było tutaj na dożynkach. No.
Kombinat rolny.
Nie wiem, czy on sobie poradzi z tym, bo to jednak jest kurwa sprzęt.
W razie zdupało to.
Nie, podnieś to do góry palcem. To, no.
No ale...
Do góry, do siebie. No.
O.
Kurwa, jeszcze się zesrał. I to musimy wymienić na, na zwykłe.
A, a, a bolec?
Bo on na kulę, a tu kula nie wlezie. Musimy dać zwykłe. Zwykłe szpindla.
Coś tu krzywo pospawane. Cycek. <laughs> Kurde. Cycek, co tam masz?
Co to może być? Z Zenoxa. O kurwa.
Aha, już wiem.
Co?
No szpindla hydrauliczna. Ja? Ja? Gatka?
Może.
Skąd ja mam wiedzieć?
Ja?
Nie mam pojęcia.
Może. Agatko, to to jest szpindla hydrauliczna.
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie wiesz, co to jest szpindla?
Nie.
Agatko.
No ogon.
Ogonek taki.
Tak jak mu Marcinek, wiesz? <laughs> Ogonek.
Hydrauliczny?
On jest taki hydrauliczny. Agatka tam wajcha pociągnie do góry i idzie.
Ciśnienie jeszcze dobre.
<laughs> Kurwa, jak wyjebie.
Naklejki. Naklejki. Tu jakla, czekla. To jest zestaw do samodzielnego montażu. Tak.
To jest mocowanie tego do traktora. Pokazuję i objaśniam. To montujemy w traktorze.
Ty ja sobie te gumki wezmę, wiesz, bo ja jak pieniądze potem swiją do kupy, to ja to sobie potem wezmę.
Naweczka. Nie. Zostaw to. Zostaw to. To jest, no to jest ta gumka.
To se wezmę, a to nie.
Przewody.
Gumka se wezmę, wiesz, na pieniądze.
Przewody. I tu końcówki. Złączka, euro. Jedna i druga. Te ślepki. Ale to będzie cały czas podpięte. I teraz to. O Jezu!
Ja pierdol.
O, ale ciężki.
Ty, ja widział, ja, ja widział takie mniejsze modele.
To. A nie ma tego uszka metalowego.
Wiele taką chwilę kosztuje.
dwa tysiące. Połóż. Jest.
Bo to farbą.
Jest jedno.
Nie zapomniało.
Nipelek. Lepsze były podkładki metal guma, ale... No, bo to nie jest na, na taką. No. Dobra, na zdjęciu jest tak. Już to w sumie bez różnicy. A długo jest tak. Kurwa, pogięte.
Co ty godasz?
No.
One się doproszczą. Jak je dociągniesz, to one się wyproszczą.
Kurwa, i klapa w cało wypada. Co to jest za borok? Ja pierdolę.
Dwadzieścia... Nie pasuje czy pasuje?
Pasuje. Drugie dwadzieścia siedem.
dwadzieścia dwa to jest.
No dobra, jeszcze jeden dwadzieścia siedem potrzebuję.
dwadzieścia siedem? dwadzieścia cztery.
No. dwadzieścia siedem.
Czemu to wypadło?
No kurwa, nigdy mi to nie wypadło, nie? Czaisz, Agatko?
Ty, ale jak tu ciepłe bije stąd.
No bo beton jest mokry i parzy się. Nigdy mi to nie wypadło. Nie ma tu naklejki.
Dobre, naklej to tak i tak się potem nie będziesz dziwił, bo nie będziesz wiedział.
Ale tu piszę przed uruchomieniem należy przeczytać instrukcję. I tak to na oko by wysuwał.
Czyli jej nie uruchamiasz.
No ale przed mój ujec to on by to przeczytał. No <laughs> poważnie ci godam. On jak pralka kupił, to pierwsze całą instrukcję przeczytał.
Serio?
No poważnie.
Wiesz co, z pralką to akurat nie jest śmieszne, bo ten, bo są różne programy potem, o których się nie wie.
Ale ten auto kupił nowe z salonu, też całą instrukcję przeczytał.
A przynajmniej wiedział co, co i jak w tym aucie, ja?
Poważnie. Poważnie. Całą instrukcję przeczytał
Matko, ale to...
Otwieraj to.
z Peugeota. Peugeota to kupił.
Ja pierdolę.
Poważnie.
Być tu może ty, chłopie.
Aha. Co za gość, co za chłop.
Ujec.
Dobra, dogram wam jeszcze tutaj o e, tym wydechu, bo wydech z nierdzewki też już jest założony. I on tu tak siedzi, kurde, na knap przy tej lampie i przy tym. Bo jak albo o schodki by walił, albo o lampa, czyli jest tak na styk tutaj praktycznie. No to kupiłem gotowca. Można było jeszcze z tym znaczkiem John Deere'a, ale to nie chciałem. Chciałem bez, bo ten był żółty znaczek John Deere'a. No chciałem bez żółtego, bez żółtego nie było, no to wziąłem taki normalny, ale fajną gładko. Tutaj też jedynie minus to to, że tutaj widzicie, nie wiem czy widzicie, ta rura, tutaj był taki kielich i ten kielich nie jest dobrze spasowany z tą rurą. No i to się luzuje. Muszę to ponacinać bardziej i popoprawiać, bo, bo ta rura po prostu wypada. Jak ona wypadnie, wypadnie z tego, no to zaczyna, zaczyna walić o, o schodki tutaj, no i w kabinie yy, klupie. No chciałem to dokręcić, ale już dokręcić nie idzie, już jest na maksa praktycznie, także bardziej nie pójdzie. No a łącznik hydrauliczny, łącznik hydrauliczny zajebisty, <laughs> ale jeździ teraz w bagażniku w aucie, bo pojechał na pole i trzeba było e, go przełożyć, wymienić z tego względu, że do talerzówki był za krótki. Za długi, sorry, za długi, nie za krótki, tylko za długi. Nie umiem ustawić maszyny, bo cały czas już tutaj dobijało do końca. No i założyłem ten, ten też jest kurde trochę za, za długi jeszcze. Bo już bardziej nie umiem skręcić, bo jest tutaj skrzywiona śruba. Także tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Łącznik wam jeszcze tam będę prezentował na innych filmach, także więcej informacji o nim będzie. Dobra, trzymajcie się, na razie, hej.